Z Ewangelii Świętego Łukasza. W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego, zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Drodzy parafianie, wszyscy goście odwiedzający naszą stronę internetową, zbliżył się czas Świąt Bożego Narodzenia. Czas bardzo piękny, czas szczególny, czas, który pozwala nam wrócić do lat dziecinnych, pozwala nam przypomnieć sobie ten czas, kiedy z upragnieniem oczekiwaliśmy na prezenty, kiedy z oczekiwaniem patrzyliśmy w niebo, aby ujrzeć pierwszą gwiazdę. Dzisiaj stajemy przed tajemnicą Bożego Wcielenia, Bożego Narodzenia, może z różnymi sprawami, różnymi problemami. Jak słyszeliśmy, Bóg się narodził, Maryja owinęła go w pieluszki i złożyła w żłobie. Przyszedł do nas Bóg po to, aby powiedzieć nam, jak nas kocha, aby nikt z nas nie czuł się sam. Dlatego też w te święta Bożego Narodzenia poczujmy bliskość drugiej osoby, poczujmy przede wszystkim bliskość Pana Boga, który nas kocha. Niech dla wszystkich te święta będą pełne radości. Niech każdy z nas dozna tej miłości, która pochodzi od Pana Boga. Aby nie było nikogo, kto będzie sam, aby nie było nikogo, kto będzie czuł się nieszczęśliwy. Niech Bóg, który jest miłością, który stał się człowiekiem, który rodzi się dla nas, przyniesie nam radość, miłość i pokój. Na te święta Bożego Narodzenia, na cały nowy rok życzę wszystkim wszystkiego najlepszego. Szczęść Boże.